Jakie główne trendy, jakie główne kierunki rozwoju rynku pojazdów szynowych dało się zaobserwować? Moim zdaniem można wyodrębnić cztery takie trendy. Po pierwsze, jest to emancypacja transportu regionalnego. Wygody, elementy komfortu, które wcześniej były zarezerwowane dla przewozów dalekobieżnych, często dla przewozów w ramach kolei dużych prędkości, takie jak wygodne fotele, gniazdka elektryczne, ładowarki USB, stoliki dostępne przy każdym siedzeniu, stają się standardem nawet w połączeniach lokalnych i regionalnych. Po drugie, są to nowatorskie konstrukcje umożliwiające zwiększenie pojemności pojazdów, które nadal zachowują walory pojazdu dostępnego. Najlepszym tego przykładem był Siemens Desiro High Capacity, o którym zresztą mam oddzielny, szczegółowy materiał na tym kanale. Oczywiście zachęcam do jego obejrzenia. Trzecią tendencją, trzecim kierunkiem to odejście od napędu dieslowskiego. Zresztą to jest bardzo zrozumiałe. Pojazdy kolejowe kupuje się najczęściej na co najmniej 30 lat użytkowania. Często okres ten jest potem wydłużany. Jeżeli w roku 2050 chcemy osiągnąć neutralność klimatyczną, to najpóźniej w tym roku, a lepiej dużo wcześniej, trzeba odejść od paliw kopalnych, w tym od ropy. Oczywiście, że teoretycznie można zastosować paliwa syntetyczne, ale są one wyjątkowo nieefektywne energetycznie. Mniej więcej sześciokrotnie gorsze na przykład od rozwiązań bateryjnych. Dlatego jeżeli w nowych pojazdach na InnoTrans napęd dieslowski w ogóle występował, to miał on rolę zdecydowanie pomocniczą. I czwarty trend, czwarty kierunek, dla mnie najważniejszy, jest to przejście napędu wodorowego i bateryjnego do głównego nurtu. Obecnie wszyscy duzi producenci taboru kolejowego dysponują rozwiązaniami bateryjnymi i wodorowymi. Alstom, Siemens, Stadler, oni wszyscy są w stanie oferować już pojazdy z takim napędem. Jeżeli polscy producenci w porę nie zaczną gonić zagranicznej konkurencji, zaczną inwestować w rozwiązania wodorowe i bateryjne w przewozach pasażerskich. Nie tylko, tak jak zrobiła to PESA dla lokomotywy manewrowej, ale właśnie dla pojazdów pasażerskich. To w niedalekiej przyszłości nie tylko nie będą mogli wygrywać przetargów, ale często producenci ci nawet nie będą mogli w nich wystartować, bo nie będą w stanie zaoferować pożądanego źródła napędu. Podsumowując, wyższy komfort w ruchu regionalnym, wyższa pojemność pojazdów, odejście diesla na emeryturę i napęd bateryjny oraz wodorowy jako pełnoprawne źródło napędu obok zwykłej trakcji elektrycznej. Oczywiście bardzo chętnie poznam Państwa zdanie. Jeżeli mieli Państwo okazję odwiedzić targi InnoTrans, albo jeżeli po prostu mają Państwo własną opinię na temat kierunków rozwoju techniki kolejowej, kierunków rozwoju dalszych prac nad pojazdami szynowymi, to proszę podzielić się w komentarzach. Bardzo chętnie podjąłbym z Państwem dyskusję. Dziękuję za oglądanie tego materiału i zachęcam do oglądania pozostałych materiałów z targów InnoTrans 2022.